Ja to robiłam.
I oni dodali tryb roguelike jest w D L C, gdzie e, randomowo ci losują światy i te bossów.
Kurczę, musiałabym zobaczyć. Ale mówisz o emotkach, tak? A o emotkach. Yy, to mogę ci powiedzieć jeszcze potem jakieś.
Więc to jest to, co w sumie najwięcej czasu teraz spędzam w tej grze, bo już kampanię przeszliśmy na najtrudniejszym, przeszedliśmy, przeszliśmy D L C na najtrudniejszym. I to jeszcze było na Apocalypse, jak dodali Apocalypse. Nie graliśmy na Nightmare. I co, nie pijesz jednak?
No wypiłam.
A, widzisz, no nie widziałem. Survival Mode Nightmare? Gram sam. Mój cel to jest pokonać dziesięciu bossów. I technicznie mógłbym iść po łatwości, jak większość moich znajomych, i zagrać na najłatwiejszym, bo nie ma żadnego wymogu, jaki musi być poziom trudności. Ale ja mam czcigodność <laughs> i uznałem, że chcę to na minimum Nightmare zrobić. Co prawdopodobnie dużo czasu zajmie. Ale przynajmniej mam zabawę, przynajmniej mam wyzwanie.
O, to ci mówię. Robisz w trzech, trzech rozdzielczościach?
Reduces effective range of all firearms, ale zwiększa damage.
No nie?
Zgubię.
O! Ja też jestem pod wrażeniem, ale już żartuję.
Czemu miałbym się karać i za to zapłacić? Mm-hmm. Dobra, przynajmniej Void jest. Starting loot taki... O Boże. O dobra, hunting rifle jest, może być. Chociaż w sumie z samym pistolem też mógłbym iść na pierwszy świat.
No.
Licząc, że może beam wyleci. Co to, emotki na Twitchu? Teraz się robi w jednej rozdzielczości, bo jest automatycznie ten dostraja.
W jakiej?
Obojętne. Możesz do chyba dwa tysiące czterdzieści osiem max zrobić.
A.
Mm, dosłownie dzisiaj zaczynałem grając pierwszy raz w życiu w Risk of Rain dwa.
Ja już oglądałam.
To była pierwsza gra, jaką dzisiaj odpaliłem. Fuck. Czym się zmienia broń? C. Zapomniałem. Na, aktualnie na liście mam dwadzieścia trzy roguelike'i.
Ja już powiedziałam, że rzucisz
I miałbym dwadzieścia cztery, jakbym kupił jeszcze jeden, ale na razie nie mam pieniędzy.
to automatycznie.
Musi gra poczekać.
Technicznie było ich więcej, ale niektóre mi się nie podobają za bardzo. Nie chcę za bardzo w nie grać. Na przykład nie podobało mi się za bardzo Enter the Gungeon. Jakby gra jest okej, ale nie wiem, jakoś mnie to nie porwało. Co ja włączę muzykę? Ja lubię muzykę w tej grze. Hmm, coś się zjebało. No to puszczam swoją.
Tak, w ogóle
Hmm, widzę. Grafika z Game Boya.
Weź w mieszkaniu. A ty masz y, ten tam kamery i
O nie. Tylko nie on! Umieraj.
Ooh, that was rough.
że ja dostanę na jakiś epilepsji oglądając tego streama.
Oh, not enough room.
Ja idę.
Coś słaby drop. Jak na ten świat.
To mam oho.
Aby w drugim świecie było ich trochę więcej, bo mam ledwo, ledwo level. Więc w tej grze, tak samo jak w Risk of Rain, um, z biegiem czasu rośnie poziom trudności przeciwników. I to jest ten czerwony pasek z jedynką. Mają aktualnie level jeden.
To, to trzeba.
Niebieski pasek to jest mój pasek levela.
Bag's full.
I w tym trybie jest tak, że zabijając ich, <clears throat> ekspię się i dzięki temu moje bronie zaczynają mieć coraz lepsze statystyki. Tak samo moje zdrowie i, i stamina też wzrasta automatycznie.
A
I technicznie moim celem jest cały czas być wyżej niż oni, mieć lepszy level. Nie w tą stronę. Bo z tego co zauważyłem, to jeżeli mam level z nimi wyrównany, albo jestem jeden do tyłu, to jest przerąbane, zwłaszcza u bossa. Bossa się wtedy bardzo długo bije.
Ciekawe, czy Kwaku żyje. Może Kwaku by pograł. O. Nie lubię tej krainy. Zaraz się, zaraz zobaczycie dlaczego. O. Te gnojki będą co chwilę spadały z nieba. Jakiś item. Uuu, nawet dwa. I bandaże i Pristine Essence. When the wearer's health drops below twenty, uh-huh. This is an experience, nice. Resistance to all elemental. O! To jak będzie jakiś grubszy boss, to będę mógł użyć. Fuck! <laughs> A, tę grę trzeba grać z dźwiękiem, nie? Bo ty czasami naprawdę nie masz pojęcia, że, że ktoś nagle, nie wiem, się odrodził za tobą. I musisz co chwilę patrzeć, czy czegoś nie pominąłeś, czy ktoś nie zeskoczył z tego.
That's all you got!
Z sufitu. A gdzie jest drugi? To nie on wydawał dźwięk, ktoś inny.
Who's next?
Fuck, nie trafiłem.
How's that? <laughs> You bastard.
Ojej! Jeszcze zdążył rzucić nożami.
Nie, tylko nie on, tylko nie on! <laughs> Le parkour, kurde. <laughs> Z pół obrotu.
Oh. It's over.
Ja w ogóle dobrze idę? Dobrze idę. Już myślałem, że kółko robię.
Next bull.
O! Ale dużo itemów mi leci. Jak widzę coś fioletowego, to jest dobrze.
Infested.
W sumie mam dość dużo perków jak na pierwszy world. Tam pewnie jakaś skrzynka jest, jak jest tak zamknięte. Scrap hatchet. Trzy tomy? What the fuck? Czy oni coś zmienili w poziomie trudności? Czy po prostu mam takie, takie o, damn. Oh my god, czemu tutaj? <laughs> Jak ja mam go pokonać sam? Muszę go wyruchać, muszę iść dookoła. Muszę go zakręcić.
Oh, come on, come on!
Come on, come on! No tak, mogę. Jego mogę, on nie jest bossem. Tylko że to jest akurat taki przeciwnik, że moim zdaniem on się w ogóle nie powinien re respić, jeżeli grasz sam. Ja o kurwa robię kółko. Źle idę. O, niedobrze.
Nie no, ale moment. Jakim cudem ja robię kółko? A, poszedłem z... Tu muszę w lewo odbić.
Oh, not enough room.
Pewnie tu jest. A, tu był exit. Fuck. Przynajmniej jestem level do przodu. Dzięki temu. Teraz muszę liczyć na to, że dostanę bossa, którego znam. Bo w sumie z D L C to ja tak nie bardzo... O Boże, tylko nie karate. <laughs> Tylko nie to. Muszę liczyć na to, że on się zgliczuje i sam umrze. On ma dziwne ataki. Nie ma mamo!
Trouble.
Tu jest! <laughs> What the fuck? Nie mam życia!
Trouble.
No tak niefortunnie trafiłem. Jeszcze na Hearty. A Hearty oznacza, że ma dużo tego życia.
Tak. <clears throat> To był dziwny seed. Strasznie dużo do, miałem tomów do podniesienia. Się rzadko zdarza. W sumie nie wypadło mi nic z tej mapy poza mele. Były same jakieś amulety, których nawet nie przeczytałem, co one robią. Hmm. <clears throat> Technicznie mógłbym kupić Eldera. No tutaj jest, jest. Dobra, mogę kupić. Teraz przyfarciłem. I teraz musi wypaść, jak nie wyp... O, wszystko tylko nie ziemia. Ziemia jest... O, ziemia jest najgorsza do lutu. Ale za to zima jest y, dla mnie trudna, bo nie znam wszystkich bossów. Więc jak będzie nowy boss, którego nie znam, to, to prawdopodobnie przegram. <clears throat> Położyłem go na ziemię.
Oh, not enough room.
Ojej. Ale się zlewacie w tle. Znowu ty? Dużo zaryzykowałem, bo nawet się nie odwróciłem, czy ktoś jest z tyłu. Ale chciałem go mieć z głowy szybko.
Ja. Stun, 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 stun. Fuck! Nie, to ja dziękuję. <laughs> Dobranocki. Papatki. Ja jeszcze chwilę pogram. Bo to podejrzewam, że to... Fuck. Już ostatnia gra na dziś. Bo jeszcze bym sobie w gierce coś pogrzebał może.
Oh. It's over.
Dobra. Eee, e, e, e. Wezmę to. W sumie tak to żadnych itemów nie było. Bieda trochę. Hmm, chyba będzie to samo. <clears throat> No w sumie kogo innego może mi wylosować, jak wchodzę do jaskini. Hmm?
I need fist.
Pa, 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 wow.
Bag's full.
Survival.
Full. Crap!
Czy ja jeszcze zrobiłem okrążenie? Nie.
That's all you got! Bag's full.
Ojej! E, gdzieś jest summoner. To jest niemożliwe, żeby ich było tak tyle. Razor Wire Necklace.
Oh, it's over.
O, Labirynt Helm. Zapomniałem, co on robił. E? Proszę grzecznie uciekać stąd.
And stay down! Dead!
<clears throat> To finish.
Bag's full.
No nie wiem, obstawiam, że tędy. Oczywiście plecy i drugie plecy i trzecie plecy. Meta. No i to mnie interesuje. Znowu skaczet. Ale bieda. I Band of Discord? Hmm.
Increases bleeding damage dealt by fifty percent, rage and melee damage dealt by bleeding enemies is increased. Uh, when the uh, reduces consumable use speed. Dragon Hearts heal the wearer with more health over. Aha. E, a ja tego nie chcę. Bo to mi przy, będzie przeszkadzało. O nie! O, ale teraz ma przy... Teraz ma przynajmniej Skullcrackera. Jeżeli dobrze kojarzę, to Skullcracker po powoduje, że on ma... E, on jest bardzo słaby w głowę. What? No, nie, no bez jaj, ten typ jest jakiś pokurwiony. Co to było?